Więc tak, zaczynamy z pozycji, że partner jest już na naszych plecach i zakłada nam duszenie. Przy czym duszenie w tej chwili jest mało ważne, jest to taki element, żebyśmy już po prostu nie zapominali, że będziemy jeszcze bronić się przed duszeniem, czyli tak, mam problem pierwszy, muszę jakby wyjść z haków, czyli kontroli nogami przeciwnika i muszę też pamiętać o duszeniu. No i najważniejsze, po prostu zmierzam do tego, żeby po prostu poruszać się cały czas w bok, tak żeby podczas poruszania udało mi się uciec z kontroli przeciwnika i wreszcie na końcu, żebym to ja przejął kontrolę. I jedziemy. Zobaczcie. Hop. Czyli pierwsza rzecz, zabezpieczamy rękę, która nas dusi, ściągając jakby w dół. Następnie zobaczcie. Podchodzę stopami, po to tylko, żeby wejść na przeciwnika. Okay. I teraz robię wszystko, żeby w tamtym kierunku się przemieszczać. To powoduje, że zobaczcie, prawy hak przeciwnika został wypuszczony. Kontrolujemy tylko jeszcze lewym hakiem, więc schodzę sobie i teraz staram się zejść pupą z nogi przeciwnika. Ok, jestem już tak nisko, że gdyby teraz przeciwnik chciał mnie tutaj dusić, uderz mnie, znaczy Sara mnie dusi, ja praktycznie nie muszę tego bronić. Tu już jestem bezpieczny między klatką piersiową a Sary i moją głową jest bark, mój bark. Po prostu nie da mi się już w tej chwili udusić, jakby problem duszenia mam z głowy. I teraz słuchajcie, staram się jakby wydostać z duszenia, ok. Zapinam. Teraz ja kontroluję hakiem nogę przeciwnika. Wchodzę na plecy i teraz jakby robiąc przewrót do tyłu, zdobywam plecy przeciwnika. Zobaczcie, hop, tak? I teraz nogi dam w dół. Przeciwnik idzie do żółwika. Ja tutaj zobaczcie, mam chwyt za kimono i ściągam i mam dwa haki i zdobywam też punkt od razu. No i jedziemy dalej. Sara jak robi to samo. Hop, hop. I lądujemy w tej samej pozycji. Ważne, żeby nie zatrzymywać ruchu. Wchodzimy na przeciwnika. Tak, schodzimy w dół. Hop, hop. Wchodzimy i staramy się po prostu szukać płynności. Im płynniej to zrobimy, tym to nam realnie wyjdzie w takiej walce prawdziwej.
Bo wszystkie techniki, które robimy powoli, one po prostu nie wyjdą, bo nie mają takiego dynamicznego ruchu. To musi być raz, dwa, trzy, cztery i znaczy nie zatrzymuję ruchu. Kiedy nie zatrzymuję ruchu, wtedy ta technika jest realna, a prędkość przyjdzie sama i można powiedzieć jest duże podobieństwo do takiej bojowej techniki, kiedy naprawdę walczę, kiedy dochodzi zmęczenie i kondycja.